Siemanko, siemanko, Irokez z tej strony, priwiet, zdrastwujcie, co tam jeszcze? Grüß Gott, guten Tag. I umyla wymieniać, wymieniać. Słuchajcie, nagrałem dwa materiały, są dostępne na grupie na Telegram, ponieważ za oba te dwa materiały wpierw zostałem zbanowany na YouTubie, potem zostałem zbanowany na Facebooku, więc słuchajcie, psychoza trwa nadal. Jedna, jedyna narracja, co mnie naprawdę przeraża, jak ludzie pewne rzeczy mogą łykać jak pelikany, nie wiedząc, że z drugiej strony konfliktu także jest człowiek. I teraz to, co się dzieje, to jest dla mnie istny, istny normalnie absurd. Nagle media zaczęły mówić prawdę, wszyscy wyciągają tylko i wyłącznie jedną narrację, jacy to Rosjanie są tępi, jacy to Rosjanie są źli i okrutni, Putin, no to istny kosmos i tragedia, a jak Obama na przykład ładował się do Afganistanu, do Syrii, to czy on tam zabijał? Czy on tam walczył o wolność, czy walczył z terroryzmem? Wybawiciel świata, pokojowa Nagroda Nobla. Rozpiździł te kraje i wiele, wiele po prostu innych. No i teraz pytanie, dostał Nagrodę Nobla, a Putin jedzie w tym kierunku. Ja nie mówię, że Putin to jest, nie wiem, dobry człowiek, ale ta jedna, jedyna słuszna narracja, powiem szczerze, gdzie nie otworzycie, już pomału otworzysz lodówkę, to w lodówce pojawia się napis pomoc dla Ukrainy. Polacy oddają wszystko, oddali swoje domy, mieszkania, wszystkie kraje Unii Europejskiej się wypięły. My nie, my nie, nie, nie. Weźmiemy, ale tylko troszeczkę. A wy, Polaczki, ładujcie do swojego Polin wszystko, co się da. I teraz, żebyście złapali dobrze, co chcę powiedzieć. Nie jestem ani za Ukrainą, ani za Rosją. Nie, ponieważ ta wojna odbywa się na całkowicie innej płaszczyźnie. Tą płaszczyzną jest jedna, jedyna słuszna nacja na świecie, która zarządza i Ukrainą, i zarządza Rosją. I teraz, tak jak było w II wojnie światowej, powiedzmy dwie główne strony konfliktu, czyli Niemcy i Rosja, byli sponsorowani dokładnie przez tych samych ludzi. A chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby wykosić i napuścić na siebie Słowian, ponieważ no, troszeczkę trzeba pokopać w historii, kiedyś tworzyliśmy jedno państwo, ja tutaj bardzo muszę uważać na słowa, Żeby znowu nie powiedzieć za dużo, bo powiem szczerze, i te całe social media, czyli portale, z których nadajemy, delikatnie rzecz ujmując, cenzurują, no a świadomość ludzi w Polsce jest, powiem uczciwie, na poziomie, nie wiem, ameby. Jeszcze jakiś czas temu byliśmy zesrani, ponieważ grasował taki jeden wielki, straszny zawodnik, który zabijał wszystkich. Był tak cholernie niebezpieczny, że nawet bez objawów był w stanie zabić. I ja się pytam, minęło parę dni, wpuszczamy do naszego kraju 3 miliony ludzi, powiedzmy półtora już weszło, do trzech baniek dojdzie, za chwilę powiem dlaczego, ponieważ trwa największe przesiedlenie. I teraz ci ludzie nie muszą mieć żadnych testów, on nie musi mieć sprawdzany, czy był. On na swoich plecach może tu przynieść wszystko, no bo po prostu jest. I teraz co się zrobiło z tą chorą psychozą, która była wcześniej? Jak szybko pewne rzeczy się mogły zmienić. Teraz raperzy organizują koncerty, na których ludzie bez masek skandują właśnie pomoc dla Ukrainy. Mówię, co tu się kurde odpiernicza. To jest naprawdę, słuchajcie, psychoza. To, co się dzieje teraz, to jest istny kosmos. Ja nie mam nic przeciwko pomocy Ukrainie, jestem jak najbardziej za tym, ale żeby to po prostu robić z głową, a nie, że dostęp do służby zdrowia za free. W kolejkach nie czekają. Polak 10 miesięcy, rok czasu, wyrąbane totalnie. No teraz zmieniła się sytuacja, bo jest tragiczna wojna. Rządzący zacierają po prostu łapy. Ceny windują i szybują w górę, bo ktoś przecież za tą pomoc musi zapłacić. Bierzemy ich do swoich domów zamiast do obozów dla uchodźców. Nie wiem, do tej pory zawsze były obozy. I w tych obozach było wszystko organizowane, ale teraz nie. Nie będzie obozów. Teraz to zrobimy inaczej i co? No i mamy półtorej, za chwilę będą 3 miliony ludzi dodatkowo w tym kraju. Ja jestem ciekaw, ta, którą bili niedawno. Jak ta służba zdrowia, bo ona nie wyrabia, bo są te szpitale specjalne zrobione dla tych, którzy umierają na tego szaleńca. A teraz oni obsłużą dodatkowo 3 miliony ludzi. Nie ma żadnego problemu. Polacy czekali w karetkach po kilkanaście, kurde, albo kilkadziesiąt godzin. Ja wiem doskonale po co, ponieważ to jest... Nie chcę użyć tego słowa, ale może pokażę. To jest po prostu na narodzie polskim. I teraz dlaczego? Dlatego, że ani Polską, ani Ukrainą, ani Rosją Nie rządzą ich rodowici ludzie. Rządzi ktoś inny. I właśnie w tych materiałach ja dokładnie podałem, kto rządzi i dlaczego teraz jesteśmy w trakcie przesiedlenia. Dlaczego tutaj prezydentowi Ukrainy pasuje właśnie, że właśnie Rosja się tak mało co posuwa, terytorium nie zdobywa. Teraz uruchomcie głowę po co? Ponieważ w 2022 roku część Ukrainy ma zostać zajęta przez 3 miliony pasterzy, którym skończyła się tam woda. I to zostało zaplanowane w 2012 roku. Teraz się to dzieje z dziwnym zbiegiem okoliczności. Tutaj ludzi z Ukrainy ma do nas trafić od 3 do 6 milionów. I teraz taka sama liczba jest podana w 2012 roku. Ludzi, którzy mają się przesiedlić właśnie w tamto miejsce i zbudować nową ziemię obiecaną. Więc jesteśmy właśnie w trakcie tego. A my, Słowianie, dajemy się napuszczać jednych na drugich i teraz tak, ten jest ukraińską onucą, tamten jest rosyjską onucą, ty jesteś walnięty, tamten jest nienormalny, bo jest tylko jedna, jedyna narracja świętego, naprawdę świętego ołtarza, którym stał się telewizor, którym stały się kanały alternatywne, które gówno mają wspólnego z alternatywą, ponieważ świat telewizji przenieśli sobie do internetu, pokazali siebie jak alternatywę, tak jak pokazują, że nie wiem, Rosja jest rosyjska albo Polska jest polska, odpalili wam Hanukę w Warszawie, a wy dalej Poliniacy kurwa łykacie, przepraszam za wyrażenie, ale wszystko po kolei. To jest normalnie szok. Jesteśmy w trakcie przesiedlenia ludzi z Ukrainy i teraz wiadomo, po co był spis powszechny. Dlaczego chcieli od nas właśnie mieszkań i ludzi tam mogą wepchnąć. Dlaczego wojsko jakiś czas temu jeździło po szkołach i większych obiektach po to, żeby sprawdzać ich stan i ile ludzi są po prostu w stanie przyjąć. Łącząc kropki, powiem Wam uczciwie to co? Taki wielki napad, taki wielki szok, a w Polsce już wiedzieli, że do pewnych rzeczy się trzeba przygotować? Nie wydaje Wam się to dziwne? I teraz jeśli Polską rządzą ci sami ludzie, którzy chcą się osiedlić na Ukrainie, to sobie zrobili tak naprawdę spis tego, ilu ludzi mogą do nas władować. No i już to wiedzą, bo podaliśmy metraże, pokoje, nasłonecznienie i wszystko po kolei, także zrobiliśmy wszystko genialnie. Ja Wam powiem, jeśli to jest zbieg okoliczności, to Ja w zbiegi okoliczności nie wierzę. O, może powiem w ten sposób. I tutaj ja nie mogę dużo powiedzieć na właśnie tym kanale, ze względu właśnie na cenzurę, ze względu na psychopatów tak naprawdę, którzy wpadli w taką psychozę, że jest tylko i wyłącznie jedna ta retoryka. Jeśli powiesz coś w odwrotną stronę, no to ja pierdzielę. I teraz jest taki cytat, że niesamowitym aktem odwagi będzie mówienie prawdy. I powiem Wam uczciwie, coraz bardziej to do mnie dociera, coraz bardziej to zauważam, a psychoza postępuje nadal. I moje pytanie jest takie, jedni twierdzą, że na Ukrainie były laboratoria, że to się wydarzyło. Zakładam, że teoretycznie tak mogło być. I moje pytanie jest takie, co ludzie tutaj wnieśli do Polski i co wydarzy się jesienią, a propos stanu naszego zdrowia, a propos tego, czy damy radę wyżywić ten kraj, ponieważ ani Rosja, ani Ukraina nie wyprodukują w tym roku pszenicy, zniknie wiele, wiele dziesiąt miliardów ton, trzecie miejsce na świecie. Składajcie, kochani, kropki. Na sam koniec chciałem tylko i wyłącznie powiedzieć, że nie dajcie się zwariować, uważajcie na siebie, naprawdę, na to, co robicie, na to, co mówicie, bo teraz to już jest tak jak wtedy na początku, właśnie te 2 lata temu była tylko wyłącznie jedna właściwa narracja, teraz znowu przechodzimy to samo, czyli historia kołem się toczy. Chciałem Was też zaprosić na warsztaty dwudniowe, które są organizowane, na których mówimy tam zdecydowanie więcej niż tutaj można powiedzieć w tej przestrzeni internetowej. Co wam mogę powiedzieć? Nie dajmy się zwariować, łączmy się, poznajmy się, budujmy relacje, bo powiem Wam uczciwie, w odpowiednim momencie one będą potrzebne i to będzie na wagę złota. Ceny wywaliły w górę, zobaczymy, kogo za chwilę będzie stać na ogrzewanie, zobaczymy, kogo za chwilę będzie stać na pożywienie i kogo za chwilę będzie stać na utrzymanie 3 milionów ludzi z Ukrainy. A już gdzieś tam w trawce piszczy, że wcale z nimi tak nie jest kolorowo, że tylko i wyłącznie 20% to są ludzie rzeczywiście, którzy potrzebują pomocy, a reszta to jest koń trojański wpuszczony do naszego kraju. Także jak chcesz się dowiedzieć więcej, zapraszam do grupy na Telegram. Link będzie podany tutaj w komentarzu pod tym filmem. I co Wam mogę powiedzieć? Sprawdź, kim jestem. 19, 20. 2 dni zajebistych warsztatów.
Mega, mega wiedzę. Bo nie wiem jak wy, ale ja przez te ostatnie 2 lata to się nauczyłem tyle, czego się nie nauczyłem przez całe życie. Więc o to w tym chyba chodzi, żebyśmy właśnie się uczyli, żebyśmy zdobywali świadomość i przede wszystkim, żebyśmy się łączyli, budowali relacje. Tak jak powiedziałem, one będą na wagę złota. Pozdrawiam Was serdecznie, nie dajcie się zwariować i zastanówcie się, dokąd ten kraj zmierza i co ci ludzie odpierdalają. Trzymajcie się. Cześć.